Witam kochane dziewczyny i chłopaki. Dzisiaj metamorfoza na Kerry. Kerry już mieliście okazję poznać. E, moi drodzy, Kerry ma swoje naturalne włosy blond. I jak widzicie, farbuje się na brunetkę. Włosy, jakie Kerry ma włosy, szybko się przetłuszczają i są bardzo zniszczone na końcówkach. Tak naprawdę to powinna odwiedzić fryzjera i te końcówki sobie obciąć, ale zapuszcza włosy i z wielkim żalem, no po prostu nie chce tego zrobić. E, moi drodzy, ja dzisiaj Wam pokażę, jak troszeczkę te włosy jej unieść, ponieważ one są no bardzo oklapnięte, takie bez życia, a Kerry ma naprawdę piękną twarz i myślę, że taka wielka, puszysta fryzura byłaby cudowna. E, także zobaczymy, zobaczymy co nam, co nam dzisiaj z tego wyjdzie. Oczywiście makijaz będzie także w moim wykonaniu i użyjemy nowych produktów, które dopiero co dostałam z salonów fryzjerskich Lovely Look. Moje drogie, Kerry już ma włosy umyte, teraz nałożę jej tą odżywkę. Ona jest przeznaczona do włosów zniszczonych, uwrażliwionych zabiegami fryzjerskimi, farbowanych i tak dalej, i tak dalej. <laughs> Także wszystko, co Kerry potrzebuje. Ja jej tą odżywkę nałożę, przynajmniej potrzymam dziesięć minut, dlatego że te włosy naprawdę no, potrzebują mega odżywienia. E, i w tym samym czasie zrobię jej makijaz. Także Kerry już do Was wróci później z makijażem. Hold it, please. Ta odżywka naprawdę pięknie pachnie. Ja nie nakładam dużo, nakładam je na włosy, one są um, osuszone ręcznikiem. Wmasuję je pięknie włosy i później przeczeszę takim grubym grzebieniem. Tak. I teraz, moi drodzy, co ja zrobię? Zawinę włosy Kerry w ręcznik. Naprawdę delikatnie. Zepnę klamrę. Kerry teraz będzie cudownie wyglądała. I moi drodzy, z suszarką, z ciepłym powietrzem posuszę trochę na ręcznik. Tak, żeby po prostu ciepłe powietrze, żeby łuski włosa się otworzyły i żeby ta maseczka pięknie nam te włosy odżywiła. Tak, moi drodzy, mm, maseczkę trzymałyśmy dziesięć minut, następnie e, umyłyśmy włosy ponownie. Ostatnie płukanie było chłodną wodą i teraz em, posprejuję, popsikam włosy Kerry sprayem zwiększającym objętość. Wam pokazuję. Kilka psiknięć na całe włosy.
Tyle wystarczy. I następnie z głową w dół suszymy włosy. Tak, kochane dziewczyny i chłopaki, włoski Kerry są już wysuszone. Jak widzicie, no tutaj e, objętość włosów jest na sto procent zwiększona. Ale tutaj jeszcze będziemy to podnosić, tapir-, tapirując włosy. Troszeczkę włosy Kerry także pokręcimy. Ja Wam zaraz pokażę moją lokówkę. To jest taka lokówka z Babylissa, moje dro-, moje dro-, moje drogie. Ona się nagrzewa, nagrzewa do dwustu dziesięciu stopni. Także taką lokóweczką będziemy te włosy kręciły. Naprawdę delikatne fale. Wolałabym fale niż, niż takie sztuczne loki. Także mm, zaraz Wam pokażę, jak będziemy to robiły. Tak, moi drodzy, no to kręcimy. Wybieram pasemka. Nie będę kręciła wszystkich włosów. Jak powiedziałam, chcę, żeby one po prostu wyglądały bardziej jak fale. Staram się, aby końcówki były także ładnie zawinięte. I bardzo luźno trzymam lokówkę. Jeżeli chcecie, żeby te skręty były bardziej skręcone, wybierajcie małe pasma. Jeżeli chcecie, aby to były wielkie fale, wybierajcie w miarę grube pasma. Także moje pasma tutaj są w miarę grube, ale tak jak widzicie, skręty są bardzo mocne, ale one za chwileczkę opadną. Kochani, włosy Kerry są cudownie pokręcone. Ja Wam już je pokazuję. Piękne fale, naprawdę. One za chwileczkę jeszcze troszeczkę opadną. Ale tak jak mówiłam, chcemy podnieść tutaj górę. Ja Wam teraz pokażę, w jaki sposób ja ją podniosę. Potrzebny tam jest taki grzebyk do tapirowania. Biorę pasmo na czubku głowy. Górna warstwa włosów nie była pokręcona, także ja tutaj nie muszę się martwić, że wszystkie te loki mi się zepsują. Przeczesuję. I teraz, moje drogie, tak, tapiruję. Staram się dociskać, że tak nazwę, kołtuny do samej, do samego skalpu, do samej głowy, tak żeby po prostu no, te uniesienie było w miarę duże. I teraz biorę mój e, spray do włosów i delikatnie psikam z odległości. I następna warstwa.
I teraz, moi drogi, delikatnie palcami układamy te włosy. My nie chcemy, żeby było widać żadnych e, kołtunów. Chcemy, aby włosy wyglądały niesamowicie naturalnie. I po prostu palcami je delikatnie układam. Możemy troszeczkę te, te loki tutaj porozdzielać. Górną warstwę delikatnie przeczesujemy. I teraz także mm, musimy delikatnie podnieść tutaj przód, żeby tylko tył nie był podniesiony, ale żeby przód także był podniesiony i zrobimy dokładnie to samo. Czyli po prostu podniosę tą e, warstwę włosów, potapiruję lakier do włosów i będę pięknie układała całą fryzurę palcami. Dobrze, kochane dziewczyny i chłopaki, fryzura prawie skończona. Tył bardzo fajnie uniesiony. Piękne tutaj loczki. Naprawdę tych włosów jest bardzo, bardzo dużo teraz. Um, ta strona. Zobaczcie, ile tutaj jest włosów. No niesamowicie to wygląda i Kerry ma w końcu piękną fryzurę, prawda? E, z przodu grzywkę naprawdę tutaj uniosłyśmy bardzo wysoko. E, jak Kerry Wam się troszeczkę pochyli, to tutaj możecie zobaczyć, że te całe włosy są uniesione, one nie są oklapnięte. E, no i z boku znowu piękne loki, no naprawdę cudownie to wygląda. Moi drodzy, zrobię jeszcze jedną, jeden filmik z Kerry z bardzo, bardzo prostą fryzurą do zrobienia. Także jeżeli chciałybyście swoje włosy unieść, tak, to wszystko. Zapraszam Was na następny filmik z Kerry. Serdecznie pozdrawiamy. Pa, pa! Bye! <laughs>